Patrzę na was, głodnych, przerażonych, przyciskających dzieci do piersi. Cesarz Emhyr wprowadził swoje legiony na nasze ziemię. Oblega każdą twierdzę stąd, aż po góry Sine. Wściekły i wygłodniały wciąż gryzie i kąsa. Ludzie północy, stoicie nad przepaścią. Wasi królowie was zawiedli, więc zwracacie się do bogów. A jednak nie błagacie o przebaczenie. Nie posypujecie głów popiołem. Zamiast tego lamentujecie. Pytacie, czemu bogowie nas opuścili. Musimy wrócić na drogę, którą porzuciliśmy dawno temu. W przeszłości nasz świat przeplatał się z innymi w procesie, który uczeni nazwali koniunkcją sfer. Bogowie pozwolili wedrzeć się tu nieczystym siłom. Pokłosiem tego kataklizmu jest nikczemna siła zwana magią. A jednak nie wygnaliśmy jej. Zamiast tego studiujemy jej niegodziwe arkana, by zdobyć władzę i bogactwo. A co z potworami u naszych drzwi? Ohydnymi reliktami koniunkcji sfer? Trollami? Trupojadami? I wilkołakami? Czy podnosimy przeciw nim oręż? Czy raczej zrzucamy ten ciężar na innych? Na tak zwanych wiedźminów? Porzucone dzieci, szkolone, by używać mrocznej magii, zmutowane za pomocą bluźnierczych rytuałów. Wysłani do walki z potworami, nie potrafią odróżnić dobra od zła. Blady płomień człowieczeństwa, który kiedyś w nich płonął, już dawno zgasł. Z każdym rokiem jest ich coraz mniej, to prawda. Ale kilku wciąż przemierza nasze ziemię, przelewając krew za pieniądze. Po dziś dzień swym istnieniem przynoszą nam hańbę. Północ krwawi, chłostana biczem wojny. To kara bogów za nasze grzechy. Nie zapominajmy też o okrutnej pladze spoza naszego świata. Wszak dziki gon galopuje po niebie w każdą pełnię. Mroczni jeźdźcy porywają w nieznane nasze dzieci. Niektórzy mówią, że to zwiastuje drugą koniunkcję. Czy damy radę powrócić na drogę światłości? Czy znajdziemy siłę, by wygnać czarodziejów z naszych królestw? Zjednoczyć się wokół ciepła wiecznego ognia?
Bliski jest czas miecza i topora. Tej wojny nikt za nas nie wygra. Bliski jest czas szaleństwa i czas pogardy.
Kontaktem Wiedźmina w Velen był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie. Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri. Geralt nie zdołał jednak dotrzeć do Hendrika. Wyprzedził go dziki gon. Na miejscu Wiedźmin znalazł tylko trupa agenta. Szczęśliwie upiorni jeźdźcy nie dotarli do jego notatek. Z ich lektury Wiedźmin dowiedział się, że Ciri gościła u lokalnego możnowładcy, barona, i zadarła z jakąś wiedźmą.
Lalka? Co za brzydactwo. Wygląda jak laleczka, w którą wbija się szpilki, żeby zrobić komuś krzywdę. Kadzidło i stary klucz. Ciekawe, które drzwi otwiera. Anyż, sandałowiec i coś jeszcze. Szafran.
Pierdolno, wódki jakiejś nie masz? Co jest, siwy?
Rozejrzałeś się już?
W pokoju Tamary znalazłem lalkę. Możesz mi coś o niej powiedzieć?
O lalce? A co może być ciekawego w lalce?
Może być związana z obrzędami czarnej magii. Skąd Tamara ją miała?
Czarna magia chybaś zgłupiał. Sam ją dla niej zrobiłem. Miała wtedy ze 4 czy 5 lat. Byliśmy na targu w Wyzimie i zobaczyła czarodziejkę Triss Merigold. Uparła się, żeby mieć lalkę jak czarodziejka. Wtedy nie było mnie stać na takie rzeczy, więc własnoręcznie zrobiłem zabawkę.
A, więc to Triss. No tak, teraz widzę podobieństwo.
Prawda? Ząb czasu już ją trochę nadgryzł, ale ciągle wygląda niczego sobie.
Jeżeli ci nie wyjdzie z Nilfgaardczykami, możesz zostać lalkarzem. Chyba coś pominąłem. Pójdę się jeszcze rozejrzeć. Drewniany świecznik. Ma ułamaną nogę. Drewniany świecznik. Ma ułamaną nogę. Świeże kwiaty. Jakby miał nadzieję, że mogą wrócić w każdej chwili. Ściana ma inny kolor. Jakby jeszcze niedawno coś tu wisiało. Może tamten obraz? Wielkością pasuje.
Baron i jego żona wyglądają na szczęśliwych. A tu ktoś zasłonił dziurę w ścianie. Ciekawe, co jest po drugiej stronie. O, to ciekawe. Ten kawałek drewna wygląda jak łamana noga tamtego świecznika. To nie może być przypadek. Może doszło tu do walki. Poszukam śladów. Głębokie szczerby. Ktoś musiał przywalić czymś ciężkim. O, jest reszta świecznika. I plamy po winie. Ktoś rozbił butelkę. Evrelus Stusson. Dobry rocznik. Długo nie wietrzeje. Ciekawe, dokąd prowadzi ślad.
Klina bym pierdolnął. Wódki jakieś nie masz?
Cholera, trop się urywa. Chyba że coś tu jeszcze znajdę. Świerczyna. Do tego okadzona dymem jałowca. Wygląda jak ludowy talizman ochronny. Ciekawe, przed czym miał chronić. Chyba nie ma tu więcej nic ciekawego.
Ależ mam kaca.
Rozejrzałeś się już?
Na całym półpiętrze śmierdzi winem. Wiesz coś o tym?
Pewnie któryś z moich ludzi. Ochlej mordy jedne.
Dajesz ludziom Evrelus?
Oj, kurwa. To nawet ja mogłem to rozlać. Mówiłem ci, tamtej nocy byłem pijany. Ale co to ma za znaczenie? W kasztelu jest pełno miejsc, które śmierdzą winem.
W pokoju znalazłem ślady walki. Wiesz coś o tym?
Ślady walki? O czym ty mówisz?
Przypuszczam, że ktoś napadł na kogoś, pewnie na twoją żonę albo córkę. Chciała się bronić, chwyciła za świecznik, ale nie trafiła napastnika, tylko zrobiła dziurę w ścianie. Potem jeszcze się szarpali.
Nic o tym nie wiem. Tamtej nocy byłem pijany i nic nie pamiętam. Obudziłem się, gdy już ich nie było.
Przecież nie mieszkaliście tu sami. Może ktoś z twoich ludzi coś słyszał.
Wszystkich po 3 razy wypytywałem, czy czegoś nie widzieli. Ale oczywiście nikt nic nie wie.
Poznajesz ten talizman?
Tak. Aneczka nosiła go ostatnio.
Wiesz, skąd go miała?
Pojęcia nie mam.
Nie ma tu gdzieś w okolicy jakiejś czarownicy albo guślarki?
Guślarz jest. Stary dziwak mieszka pod konarami. No i jeszcze czarownica mieszka w Podgajach, ale o niej niewiele wiem, bo się niedawno sprowadziła. Jeśli Aneczka miała do kogoś chodzić, to raczej do guślarza, a nie do tej czarownicy, bo nie ufała obcym.
Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo da dogadać. Powiadają, że w młodości zabił własnego ojca siekierą i wtedy zbzikował. Podobno widzi duchy i pierdoli się z kozą.
Nie obchodzi mnie jego życie osobiste. Chcę tylko zapytać o talizman.
Też wyglądasz, jakbyś wczoraj pochlał. Klina bym pierdolnął. Wódki jakieś nie masz?
A?
Nudzisz się? Ty, białowłosy, też wyglądasz, jakbyś wczoraj pochlał.
Może jakiegoś kwiatka z godzinę tam już siedzi.
Kurwa, Poczekaj. Co ty robisz? Czemu to przecinasz?
Może by na te potwory zapolować.
Zrobimy nowy model dwuczęściowy.
Coś ty znowu wymyślił. W sumie można.
Zobaczysz, połączę to nitami, zaklepię na luźną część.
Weź jaką...
Za jakie grzechy bogowie?
Odpocznij.
Myślisz, że w dwa miecze dasz radę 40? Klina bym pierdolnął. Wódki jakieś nie masz?
Jedziemy! Dalej. Dalej, Płotka, dalej!
Dorwiemy tego dziada, zobaczą.
Patrzcie, jakiś przybłęda.
Zabieraj się stąd, odmieńcu. Czego tu?
Chcę pogadać z guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
Czego od niego chcecie?
Dać mu to, na co zasłużył.
A czym sobie zasłużył?
Gusła mu wskazały, że się Edrikowi w kiszkach złe zalęgło i kazał mu jarzębinę żreć.
I od tej jarzębiny Edrik teraz prawie w wychodku zamieszkał i cały jest w krostach.
Tak się składa, że potrzebuję guślarza żywego. Jeśli powiem wam, jak wyleczyć Edrika, zostawicie guślarza w spokoju?
No, w sumie.
Tak czy nie?
No dobra, mów.
Na żołądek dajcie mu napar z dziewanny, a miejsca z wysypką obłóżcie dziką malwą. Kilka dni będzie zdrów.
Spróbujemy, ale jak nie podziała, wrócimy tutaj. Panowie, idziemy. Puścić z wora.
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika.
Wie ktoś, gdzie rośnie ta dziewanna?
Moja stara będzie wiedzieć, zna się na ziołach. To drugie.
Halo! Jest tam kto? Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary, to na niego guślarz czekał.
Czekałeś na mnie?
Kości mi tak rzekły. Przyjdą ci, co śmierdzą gwałtem i śmiercią, ale wilk ich przegoni, biały wilk. I przyszedł. Wróżba nigdy nie kłamie.
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem okadzona, dla Anny na ochronę.
Ty go zrobiłeś?
Guślarz zrobił, jak dziady uczyli nad martwą wodą w świetle pełni. To dobry amulet, dobrze chronił, nie trzeba było zdejmować.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko coś na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie.
Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i duchy, bylebym wiedział, gdzie dalej szukać.
Szukać, szukać. <laughs> Na poszukiwania najlepsza księżniczka.
Co za księżniczka?
A księżniczka, koza, uciekła.
Pewnie się przestraszyła. Możemy wrócić do rzeczy?
Bez kozy się nie da.
Pomożesz mi, jeśli ją przyprowadzę?
Księżniczko, księżniczko, gdzieś się podziała?
Dobra, pójdę po nią.
Dzwoneczek, dzwoneczek lubi. Dzwońcie jej, to przyjdzie. Na chwilę. Tylko się strzeżcie poziomek i dzikich malin.
Zawsze na nie uważam podstępne bestie.